Najbliższy koncert Filharmonii Śląskiej Solidarni dla Ukrainy realizowany jest z przyczyn naszych i osobistych, i oczywiście instytucjonalnych. Jako że nasz kierownik artystyczny Orkiestry Symfonicznej Jarosław Shemet, to właśnie na jego ojczyznę napadł rosyjski agresor i będąc solidarni nie tylko z Jarosławem Shemetem, ale w ogóle z wszystkimi naszymi sąsiadami, pragniemy dla nich coś zrealizować. Każdy z nas, Filharmoników Śląskich, na co dzień pomaga w sposób indywidualny, a my jako instytucja chcemy pomóc jeszcze w sposób chyba najpiękniejszy, jaki potrafimy, czyli za pomocą sztuki i działań charytatywnych. Stąd też właśnie najbliższy koncert pod specjalnym patronatem pana marszałka Jakuba Chełstowskiego będzie realizowany w taki sposób, że zabrzmi tylko i wyłącznie muzyka ukraińska wykonywana przez znakomitą solistkę z Ukrainy wraz oczywiście z naszym kierownikiem artystycznym.
Będą to kompozycje oczywiście wyłącznie kompozytorów ukraińskich. Dla mnie osobiście będą to kompozycje szczególne. Również jak w pierwszej części koncertu, gdzie będzie zaprezentowane, będą dwa utwory kompozytora Vitaliya Hubarenki, który pochodzi z Charkowa, jest kompozytorem z mojego rodzinnego miasta. Będzie to Kupała, symfoniczny obrazek, gdzieś tam nawiązanie w stylistyce do Święta Wiosny oraz jego symfonia kameralna. Również w pierwszej części zabrzmi ukraiński poemat żyjącego jeszcze ukraińskiego kompozytora Yevhena Stankowicza. W dwóch ostatnich utworach solo wykona wybitna ukraińska skrzypaczka Ewa Rabczewska, wielka, potężna symfonia Borysa Latoszyńskiego, symfonia numer 3. Będziemy grali pierwszą wersję, tą, która wybrzmiała w Kijowie w 1951 roku, tą wersję, którą nie zniszczyła jeszcze wtedy rosyjska, radziecka cenzura. Oczywiście w tej symfonii wychodzą konflikty sprzed lat, ale konflikty, które widzimy również teraz. Walka z ukraińskością, przygniatanie ukraińskiego narodu, który jednak w końcu, na końcu tego utworu dominuje i zwycięża reżim.
Serdecznie zapraszam na ten wyjątkowy koncert Solidarni dla Ukrainy w najbliższy piątek do Filharmonii Śląskiej. Oczywiście można przybyć, kupując symboliczny bilet. Myślę, że wszystkie szczegóły otrzymają Państwo na naszej stronie internetowej filharmoniaśląska.eu.